Uważa pan, że Prawo i Sprawiedliwość oszukało polską wieś?
Niejednokrotnie. Ale który minister, proszę mi wymienić, jeżeli ktoś z naszych widzów zna takiego ministra Prawa i Sprawiedliwości, który pójdzie na rynek, na przykład w Żyrardowie, w Rawie Mazowieckiej czy gdziekolwiek, żeby przeszedł się. Zapraszam na przykład pana Telusa, niech pójdzie na rynek w swoim województwie do rolników i niech posłucha, co powie. Niedawno spotkałem się z nim na miodobraniu w Żelechlinku. Wyszedł pan minister Telus i opowiada, jaki miód jest słodki, jak to z miodem jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. Zakończył swoje wystąpienie po 5 minutach. Nie powiedział nic o cenach zbóż, nic nie powiedział o rolnictwie, nic nie powiedział na temat swoich działań, które prowadzi. Przecież on przyszedł sprzątać po panu ministrze, wicepremierze Kowalczyku. Nic się nie odniósł. Gdyby nie poseł PSL-u, który, no ja nim byłem, gdyby nie wszedł na scenę, nie zapytał w imieniu rolników, że no skoro mamy ministra rolnictwa w małej gminie Żelechlinek, no to tam to nic się nie stało. Jakbyś minister przychodzi, jakby nic się nie stało. On przyszedł jako gość zabawić się na miodobraniu, zamiast powiedzieć o sprawach ważnych.
Panie pośle, czyli mamy w ramach kampanii wyborczej wielką wojnę o rolników, tak, mamy trzech zainteresowanych: Prawo i Sprawiedliwość, Polskie Stronnictwo Ludowe, Agrounia.
Będzie. Generalnie o polską wieś.
Jaki pomysł ma PSL, żeby odzyskać polską wieś, bo wiemy doskonale, że tutaj akurat w ostatnich latach Prawo i Sprawiedliwość wysunęło się na prowadzenie, a cały czas z drugiej strony podgryza Agrounia Michała Kołodziejczaka.
Trzeba być uczciwym wobec rolników, nie bać się rozmawiać z nimi o problemach i przedstawiać rozwiązania, bo narzekać każdy potrafi. Ja kiedy rozmawiam z rolnikami, to jestem w stanie analizować to, co było 5 lat temu i co to jest, jaka sytuacja jest dzisiaj. Czy się jedzie do sadowników? No to trzeba wprost zapytać, no, czy w tym roku, tak jak i w poprzednim, na skupie jabłka będą po 30 groszy i co rolnik w tym czasie, co Ministerstwo Rolnictwa w tym czasie zrobiło? Czy wprowadziło jakiś system stabilizacji dochodów rolniczych? Czy zmienił się system ubezpieczeń rolniczych? Nie, nie zmienił się. W polskim rolnictwie jest tak samo, takie same błędy popełnia PiS każdego roku. Pamiętamy, jak w lipcu tamtego roku my przedstawiliśmy do marszałek Sejmu ustawę o ochronie polskiego rolnictwa, gdzie proponowaliśmy ten system kaucyjny, system SENT, żeby kontrolować przepływ towarów z Ukrainy do Polski. Prawo i Sprawiedliwość nic nie robiło.
No to w takim razie dlaczego Prawo i Sprawiedliwość ciągle ma tak wysokie poparcie i mogło liczyć na tak wysokie poparcie przez tyle lat? Czy może też nie dlatego, bo PSL wydawał się rolnikom jeszcze mniej wiarygodny?
Bardzo dużo złego robi propaganda mediów rządowych.
I to jest główna przyczyna. Na wsi, nie tak jak w mieście, nie każdy ma dostęp do wielu serwisów internetowych i telewizyjnych, do różnych kanałów, żeby móc sobie porównać. Przeważnie tym jedynym kanałem informacyjnym jest jedna ze stacji tak zwanych publicznych. To jest główna przyczyna.